Hej, hej, przed Wami Dziennik Youtubera i nie ma lekko. Sezon trzeci pana Marcusa Emersona od wydawnictwa Muza. I właśnie wczoraj, 10 sierpnia, ta książeczka miała swoją premierę. Nie udało mi się jej nagrać wtedy, ale cóż, jest najwyżej dzień po. I słuchajcie, kto z Was nie chciałby być sławnym youtuberem? Wydaje mi się, że to chyba marzenie każdej początkującej osoby. Wiecie, tak wejść na swoje konto i oglądać te miliony wyświetleń na ekranie, tysiące łapek w górę, setki komentarzy, mieć fanów, którzy chcieliby nas poznać, naśladować i nawet brać za przykład. No i takie właśnie marzenie ma nasz główny bohater. Zmienił jednak swoje podejście, gdyż wcześniej nie chciał być w pobliżu osób, którym się udało w jakiś sposób wybić. Teraz jest przekonanie, że odrobina sławy obok takiej osoby w sumie wcale mu nie zaszkodzi. Oczywiście jego pomysły nie mają tutaj końca. Nie zawsze są one zabawne dla publiczności, ale uwierzcie mi, że ten chłopiec, gdyby mógł, to chyba nawet zacząłby chodzić na rzęsach. Oczywiście w każdym sezonie jego fanów przybywa. Więc może chociaż nie na tyle, co by sobie życzył, ale coś tam zawsze się dokłada. Wszędzie jednak towarzyszy mu dwójka przyjaciół, którzy choć czasem w pokrętny sposób, ale jakoś tam go wspierają. Również gdy zostaje ogłoszony konkurs, to każdy z nich przybiera się w dosyć oryginalny strój. Tylko później robi się takie małe zamieszanie, bo to ktoś w sumie ukradł nagrodę. No i jak sądzicie, co na to Dave? Jak zwykle z głową na karku zaczyna prowadzić dochodzenie, wszystko dokładnie nagrywając. Bo wiecie, nigdy nie wiadomo, czy w sumie bardziej mu się marzy, żeby tą nagrodę znaleźć i zdobyć, czy może dlatego, żeby właśnie poprzez to nagranie zyskać jeszcze większą sławę. Trudno mu się dziwić, jego siostra nagrała zwyczajny film i stała się przy tym ogromnie sławna. Dlaczego w sumie i jemu miałoby się tutaj nie udać? Powiem Wam, że czytanie tego komiksu jest naprawdę relaksujące. Mamy zabawne fotki, które poprawiają nam humor na tyle, że przykro się w sumie robi, kiedy książka dobiega tutaj końca. Kiedy zaczynają ją czytać dzieci, w moim mniemaniu będą bardziej dążyć do spełnienia swoich marzeń. Będą bowiem wiedzieli, że pomimo wszelkich porażek warto podnieść głowę do góry i iść naprzód. Dlatego zachęcam do sięgnięcia po tą serię, bo nic tak nie uczy dorosłości jak książki. Jak widzicie, moje słońce też musiało pokazać, że tu jest. Tak, jesteś, mamusia cię wozi. <laughs> Dlatego bardzo mocno polecamy książeczkę. Kto wie, może i nasz Gracjanek będzie sławny. Nie, no dobra, nie ma sprawy. <laughs> Okej, żegnam się z Wami.